Ja się czuję jak, kurczę, jakby dziecko wpuścili do sklepu z zabawkami, po prostu dali mi wybór kompletny. Tak się czuję. A hasło, że na rondzie w lewo, traci tutaj sens całkowicie.
Jestem Kacper z Radomia. No nie, no super, no co tu dużo mówić, po prostu mamy B M-ki, mamy, mamy G S-y same i po prostu jedziemy i jest pięknie, także nic nam więcej nie potrzeba, jeszcze kawę wypijemy tutaj.
Jest pięknie, naprawdę.
A drugie wrażenie?
A to dopiero początek. Drugiego nie ma na razie.
Jedziemy już dalej gonić marzenia, ale to fajnie brzmi. No to wam mogę powiedzieć, piasek jest dziesięć razy bielszy, dziesięć razy drobniejszy niż ten w Hiszpanii, bo tam pewnie byliście. Woda jest dziesięć razy bardziej błękitna. Kawa smakuje mniej więcej tak samo jak ta w Hiszpanii, ale jeżeli chodzi o widoki, to jest absolutnie genialne. Dlaczego tutaj jesteśmy w ogóle? Bo na ogół to jest tak, że w tych konkursach to się rozdaje albo naklejki, albo gadżety, kaski. Czasami jak dobrze pójdzie, to się rozdaje motocykle. Ale fajnie się złożyło, że akurat w Motulu pracują motocykliści, tacy prawdziwi entuzjaści, którzy stwierdzili, że zamiast rozdawać gadżety, to po prostu będą rozdawać marzenia i zabiorą ludzi w jakieś fajne miejsce. Nie marzenia? No, marzenia, tak.
Marzenia, tak.
No dlatego właśnie jesteśmy w R P A.
<laughs>
Jeśli kiedyś piliście jakieś dobre wino z R P A, to jest bardzo duża szansa, że pochodziło właśnie z tych okolic, w których jesteśmy. jesteśmy. Przyjechaliśmy do winnicy Boschendal, która jest drugą najstarszą winnicą tutaj w tych okolicach. No, takie dość zawiłe koleje losu spra- sprawiły, że, że ona troszeczkę podupadła, ale w latach dziewięćdziesiątych pojawił się nowy inwestor, który teraz wykupuje kolejno tutaj te tereny, powiększa ją ciągle w tym momencie sto osiemdziesiąt hektarów tu dookoła nas. Niestety wina nie spróbujemy, bo zaraz wsiadamy na motocykle, jedziemy dalej, ale przynajmniej możemy się troszeczkę posilić. Wody się napijemy, a wina może spróbujemy wieczorem. Powiem wam coś fajnego. Jak podjechaliśmy do tej zatoki, to przypomniało mi się absolutnie jedno niezwykłe wydarzenie, które pamiętam, chociaż miałem wtedy trzy lata. Jak pierwszy raz w życiu rodzice zabrali mnie nad morze, za rączkę wprowadzili na wydmy. Ja mając trzy latka przeżyłem coś tak absolutnie niesamowitego, że pamiętam to do dzisiaj. Niewiele pamiętam z tamtego okresu, ale ten jeden moment pamiętam. I dzisiaj, kiedy wjechaliśmy do tej zatoki i zobaczyliśmy to absolutnie piękne miejsce, to poczułem coś bardzo podobnego. Czułem się dokładnie tak jak wtedy i wydaje mi się, że będę to też długo pamiętać.
No i wiem jedno, nie było marne lecieć tutaj tyle godzin aż do R P A, bo rzeczywiście to nie jest tak, że to po prostu kolejne ładne, słoneczne miejsce, tylko wygląda to wszystko tutaj absolutnie inaczej, niezwykle. Przypomina w pewnym sensie to, co widziałem w Australii, ale chyba tutaj jest jeszcze piękniej, jakoś tak bardziej egzotycznie. Przewodnik twierdzi, że wszystko to, co najciekawsze, to jeszcze przed nami. Oczywiście poza pięknem w R P A są też inne rzeczy, nie do końca piękne. Na przykład wyjeżdżając z Cape Town przejeżdżaliśmy przez taką e, szalenie niebezpieczną dzielnicę, w ogóle najbardziej niebezpieczną tutaj. Chyba jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc na ziemi w tym momencie. No tak, ruch lewostronny, trzeba uważać właśnie wyjeżdżając z takich uliczek. I patrzeć w prawo, a nie w lewo, tak jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni. No więc wracając do tej niebezpiecznej dzielnicy, słuchajcie, tam w tym momencie każdego dnia ginie więcej osób niż na Syrii ogarniętej przez wojnę. No i to jest przerażające. To jest taka dzielnica slumsów, gdzie mieszka w tym momencie dwa miliony ludzi. Nie zatrzymywaliśmy się nawet tam na chwilę, ponieważ byłoby to zbyt niebezpieczne.
It began in Africa. Ga, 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 ga.
Mom and dad like, whoa, where the alimony money? Got no clue where I'ma go, and that shit really ain't funny. You keep putting me on hold, but you telling me you love me. I'm just trying to reach my goals, but this world's so ugly, so ugly. But fuck it, I'm about to go in. Spazzing on these kids who bragging about rolling.
And they're fourth generation on the farm, and they're ninth generation in the country. So they're French Huguenots originally.
Pijemy to wino dzięki temu, że kiedyś biały człowiek poszedł za kozami i te kozy przeszły przez górę, doszły do takiej doliny, no i znalazł to miejsce i tak się zaczęło właśnie. Wtedy powstały tutaj rejony słyniące dzisiaj z, z bardzo fajnych winiarni. A tak poważnie i od początku i po kolei, chociaż to też było na poważnie. Oddaliliśmy się już od, od okolic Cape Town, przejechaliśmy przez górę, w zasadzie to pod górami, bo przejechaliśmy takim długim tunelem. Później było potwornie gorąco, nie wiem czy widzieliście, ale trzydzieści dwa stopnie pokazywał mi termometr, więc momentami za gorąco. Jesteśmy teraz w miejscowości Robertson, w winnicy, która się nazywa Springfield. Nie myślcie sobie, że jestem taki mądry i to wszystko wiem, po prostu przed chwilą powiedział mi przewodnik. No i degustujemy wina. W R P A można jeździć mając we krwi zero przecinek cztery promila, czyli tak akurat dwóch, trzech win damy radę spróbować. Później się zmierzymy alkomatem, którego nie mamy <laughs> i, i pojedziemy dalej. No, okolica rzeczywiście taka, że wstydem byłoby, byłoby nie spróbować tych win, bo tutaj mikroklimat sprzyja temu, żeby, żeby takie wina tutaj produkować. Wino, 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 czekaj, ma, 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 jak mówię, marzenia, czekaj, marzenia, marzenia, wino, marzeny, nie, to nie,
Wino marzenie. No poproszę.
A wino?
marzenie.
Marzenie mi podaj.
Wino marzenie.
Tak, chyba musi być taka deklinacja, rzeczywiście.
Musi być.